Dobra. Zaczynamy. Cisza na planie, bo będzie nagranie. Dobra. To mam, to mam. Dobra. Słuchajcie. Jestem po rozładunku. W Saint Laurent. Saint, Saint Laurent Blagny. Nie wiem, jak to się mówi dokładnie, ale jest to, jestem we Francji, koło niedaleko Arras, w sumie na przedmieściach Arras. Eee, skończyłem załadunek, e, przepraszam, skończyłem rozładunek i zaraz lecę do Belgii, gdzie jutro będę ładował stary olej do Niemiec. Stary olej silnikowy do Niemiec. dwadzieścia trzy dziewięćset sześćdziesiąt, dwadzieścia trzy dziewięćset sześćdziesiąt, temperatura dwadzieścia stopni. Dobra. Tu mamy. Tu mamy, to mogę już kurwa sobie wykasować. To mogę dać do, do papierów. I lecimy sobie. Niedaleko w sumie, bo sto kilo, około sto kilometrów. Muszę sobie tylko po prostu dolecieć. I pauziora do jutra, do ósmej piętnaście, do ósmej rano. Znaczy tam przed ósmą będę musiał wystartować, bo tam ja nie, nie dojadę całkowicie do firmy z tego powodu, że koło firmy nie ma gdzie stać. Także stanę sobie gdzieś na autostradzie. Eee, i albo na granicy może francusko-belgijskiej se stanę, bo tak by było, tak by było chyba naj, najbliżej. Dobra, Vista Oil.
Trasa zostanie przeliczona.
No i dobra, i lecimy. dziewięćdziesiąt osiem kilometrów. Dobra, ogień z rury.
Po sto pięćdziesiąt metry skręć w prawo na Avenue de l'Hermitage.
Dobra, wiecie co? Może tak pokrótce. Eee, mam na imię Bogdan.
Teraz skręć w prawo na Avenue de l'Hermitage.
Jestem, jest, pracuję, pracuję jako kierowca w firmie u niemieckiego pracodawcy. Jeżdżę ciężarówką z, z naczepą cysterną, wożę chemię, e, materiały niebezpieczne, A D R-y tak zwane, e, ale nie, e, nie jakby, nie jakby zawsze wożę A D R-y, bo wożę również chemię nie, nie niebezpieczną, jakąś tam. Teraz na przykład byłem zawieźć olej bazowy do, do firmy, do tej firmy tu, co teraz byłem we Francji i
Po trzysta metry opuść rondo drugim zjazdem na Avenue de l'Hermitage.
no i jutro będę ładował, jutro będę ładował stary olej silnikowy do, do rafinerii w Niemczech koło Hanoweru, która, ten, która przerabia ten stary olej na, na nowy olej.
Teraz opuść rondo drugim zjazdem na Avenue de l'Hermitage.
I no i tak się kręci, nie? To w sumie ten stary olej, tak zwany Altul po niemiecku, e, w zależności od miejsca, gdzie ładuję, jutro, jutro będę ładował w Belgii, w, u stałego faktycznie klienta, to akurat u nich nie idzie to, nie idzie to na oznaczenie H D R, idzie tylko jako z oznaczeniem literka, literka A, jako że to jest, że to są odpady, nie? Ale w innych firmach, w innych firmach też ładujemy to i to idzie na literce A, ale też idzie na oznaczeniu A D R na trzydzieści osiemdziesiąt dwa, znaczy pomarańczowy, pomarańczowy kwadrat ma oznaczenie liczbowe na górze dziewięćdziesiąt, e, czyli kategoria dziewięć, kategoria czy klasa dziewięć,
Po trzysta metry opuść rondo trzecim zjazdem na Avenue Verwoerd.
e, i numer U N trzydzieści osiemdziesiąt dwa. To jutro co ładuję akurat nie idzie na A D R, nie wiem, nie wiem czym to jest uwarunkowane, że u jednych idzie to na jako, jako U N, jako materiał niebezpieczny, towar niebezpieczny, a, a tu u nich idzie tylko jako odpad.
Teraz opuść rondo trzecim zjazdem na Avenue Verwoerd.
Nie wiem. Nie wgłębiałem się w to. Ja tu tylko sprzątam. Więc... Aj, kurwa mać, przesunęła się kamera. Pizdu.
Teraz opuść rondo trzecim zjazdem na Avenue Verwoerd.
Aha. I dupa!
Niebezpieczne miejsce pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Kamera mi pojechała. <laughs> Kamera mi pojechała w pizdu. O kurwa, akurat zamykają, akurat zamykają mi przejazd kolejowy, przejazd kolejowy, więc będę mógł was poprawić. Czekaj, bo... Ech, chodźcie tutaj z powrotem, kurwa. Ech, to będzie lach, kurwa, jeździć. Będę musiał, będę musiał was jakoś zablokować. Bo na każdym zakręcie, na każdym rondzie będziecie jeździć. Mi kamerę wziąłem, przykleiłem na e, do górnego łóżka, e, a dokładniej do schodków, które, po których się wchodzi na górne łóżko. I te schodki po prostu są na szynach i <laughs> będą jeździć, a że to jest nowe auto, to wszystko jeszcze chodzi bardzo ładnie, nie blokuje się i będą, będzie ta kamera latać w to i na to. Dobra, będziemy najwyżej teraz próbować jakoś w zakręty wchodzić lżej.
Po trzysta metry opuść rondo drugim zjazdem na Avenue Merkur.
Łagodniej. No. <coughs> A więc <coughs> e,
Teraz opuść rondo drugim zjazdem na Avenue Merkur.
jeszcze parę słów ode mnie. E, będę chciał wam pokazać będę chciał wam pokazać charakterystykę mojej pracy.
Teraz opuść rondo drugim zjazdem na Avenue Merkur.
Charakterystykę mojej pracy. Eee, jak to kurwa zrobił, że podczepiona naczepa, a kurwa miga mu kurwa cały czas. Kurwa. Stała naczepa po prawej stronie roz, rozpięta bez, bez konia, bez ciągnika, plandeka, a, ale światła z tyłu kurwa mu normalnie świeciły, kurwa, czy kurwa co, no, akumulator ma swój jakiś kurwa, światła miało, normalnie migały jej światła, plandeka była rozpięta i światła jej normalnie z tyłu migały, kurde, tak jakby wiecie, to, to, po prostu o, oznaczona sygnalizacją świetlną, żeby, żeby było wiadomo, że, że ktoś przy tej naczepie coś tam robi, że ładują ją, czy tam rozładowują.
Po czterysta metry opuść rondo trzecim zjazdem w kierunku Calais.
Przepraszam.
No i teraz tak, e, jeszcze ode mnie parę słów. E, będę chciał Wam pokazać właśnie charakterystykę mojej pracy.
Teraz opuść rondo trzecim wjazdem w kierunku Pikale.
Charakterystykę mojej pracy. E, jak się pracuje na tych A D R-ach nieszczęsnych, jak to niektórzy mówią, chociaż mi się bardzo podoba ta praca. E, I e, powiem szczerze, jak robiłem na początku swojej historii zawodowej jako kierowca na plandece, to odkąd pracuję tu i odkąd pracuję w, w takim transporcie, czyli właśnie na cysternie, że wożę jakby o, określony jed, jeden określony, jeden określony rodzaj towaru. Chodzi mi, że płynne, nie? Że, że płynne są. Oczywiście e, w zależności od produktu jest, jest gęstsze, e, rzadsze i, i ten, no ale zawsze jest to, zawsze są to płyny, nie? Zawsze, zawsze jest to płyn, zawsze jest to e, no, no płyn, no. I, i do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że odkąd poznałem po prostu pracę, specyfikę pracy na, na, na cysternie, kurwa, nigdy bym nie zmienił już pracy na plandekę, nigdy bym nie poszedł już na plandekę.
Po czterysta metry opuść rondo pierwszym wjazdem w kierunku Comprenis N R dwa.
Kierowców, którzy pracują na plandekach, podziwiam, są to, e, są to kierowcy, którzy ciężko pracują, e, którzy naprawdę muszą się narobić na tej plandece, bo tam, jak wiecie, na plandece
Teraz opuść rondo pierwszym wjazdem w kierunku Comprenis N R dwa.
pasy, plandekę, dach, kurde, czasami trzeba roz, rozsunąć, podnieść. I dla mnie pasy, kurwa, z tymi pasami ja zawsze pamiętam, pod, pod, plan, pod palety, kurwa, gumy, bo jak nie zrobisz tego, no to kurwa oczywiście, kurwa, co się z tym dzieje, masz kontrolę w Niemczech, B A G, kurwa, mandat, kurwa, dostajesz taki, że ja pierdolę, nie?
Teraz opuść rondo pierwszym wjazdem w kierunku Comprenis N R dwa.
No, tu na cysternie nie ma czegoś takiego, kurwa, na cysternie, no tylko, że wiadoma sprawa, po każdym rozładunku, no czy akurat nie po każdym, ale, ale przeważnie po rozładunkach, no trzeba jechać na myjnię, nie? Trzeba jechać na myjnię, jak się ładuje jakiś inny produkt, to, E, no to trzeba jechać na myjnię, ale to wiecie, wskakuję do góry, od, otwieram pięć, pięć dekli, pięć włazów, kurwa, i, i tyle, nie?
Po czterysta metry opuść rondo drugim zjazdem w kierunku Combrevis en Artois.
I tam dajmy na to, wyciągam węże do, do umycia, jak są brudne też, nie? No, także, no i tyle mojego, później trzeba zamknąć to i tyle, nie? Ciekawe, kurwa, co ona tu serwuje w tym, w tej budce. No, ale
Teraz opuść rondo drugim zjazdem w kierunku Combrevis en Artois.
e, dlatego mówię, to jedź, kurwa, tu. No, <clears throat> ale to oczywiście, wiecie, to też nie odbierajcie moich słów, że to, to, jest, to nie jest, broń Boże, żadna krytyka, bo jeden lubi, jak to mówią,